Oczekiwanie jest jedno, po prostu meta, <laughs> meta, meta, jeszcze raz meta. Fura jedzie, nie mamy żadnych problemów. No duży, duży ciężar nam zszedł, że e, po tych wszystkich przygodach i, i wysiłkach, że, że jesteśmy w tym miejscu, że auto jest całe i że możemy dalej się ścigać. Jakby ktoś dwa tygodnie temu mi powiedział, że, e, że będziemy świętować tutaj zwycięstwo, to, to bym kazał mu się puknąć w głowę.